My little bunny, hop, hop, hop. Taki króliczek.
Werka kupiła mi ci jakąś nową czapeczkę.
Właściwie to dziadek.
Dziadek?
No. Znalazłam tą czapeczkę i kupiłam mi, ale jak dziadek ją zobaczył, to powiedział, że o nie, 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 że on chce mi nie kupić. I masz od dziadzi.
Mhm. Mamusia pakuje córcie, nie?
Tak.
Tata dumny z mamusi.
Aby... Czemu?
No dumny, no, no co? Jak wyszło na mierzeniu?
<sighs> Poczekaj.
Pochwal się. Jesteśmy już po treningu. Akurat dzisiaj nic nie nagrywaliśmy, skupiliśmy się w stu procentach, wiecie. Teraz pochwal się.
Więc w pasie miałam, e, znaczy tutaj, nie? Pas, nie? No. E, miałam we wrześniu albo w październiku sto siedem, jak zaczynałam, a teraz mam osiemdziesiąt sześć.
Jak zaczynałaś? osiemdziesiąt sześć. Ej, no to to ci spadło o dwadzieścia jeden.
Ale też trzeba brać na to lekką poprawkę z tego względu, że mi się też macica obkurcza, nie? Po porodzie do dziewięciu miesięcy będzie się obkurczała, więc to też jakby jest y, związane z tym, że ta macica mi się obkurcza, więc też, ale nie tylko.
No. Aha, dobra, rozumiem. Dobra, czyli nie mam być z ciebie dumny jednak, tak? I nie mam cię chwalić. <laughs> No bo, bo tak, tak się chwaliła mi. Ja już mówię, ale jestem dumny z żony, a ona mi teraz mówi, że ale trzeba brać poprawkę. Czyli co chcesz mi przez to powiedzieć?
Dobra, idź. Tak, ale w talii się macica nie obkurcza.
W talii się macica nie obkurcza.
<laughs> Więc w talii miałam osiemdziesiąt coś, nie pamiętam ile, siedem albo osiem.
No.
A teraz mam siedemdziesiąt cztery?
No widzisz, jak ładnie? Oczywiście żartuję, jestem bardzo dumny ze swojej żonki. I zasłużyła na to, żebyśmy poszli na śniadanie. Żartuję, i tak byśmy poszli, ale <laughs> jestem dumny. Bardzo fajnie, cieszę się, że widzisz efekty, bo to znaczy, że hajs nie idzie na marne, nie?
Nie to co w twoim przypadku.
Tak, nie to co w moim przypadku, no. Dziękuję za wsparcie, kochanie.
The door on the bus go open and shut, open and shut, <laughs> open and shut.
Werka jak ładnie śpiewa.
The door on the bus go open and shut, all through the town.
<laughs>
The wipers on the bus swish,
Jezu. Zna, zna w całości.
swish, swish, swish,
Teraz jak jechaliśmy tutaj, to też w aucie przez całą drogę to leciało. No po to właśnie, żeby Mia nam się uspokoiła.
swish, the town.
Ostatnio nie chce mi się uspokajać na przykład przy Ozim. Nie chce mi się uspokajać przy Red Hotach.
Bo za mało jej chyba puszczałem, a Werka i za dużo puszczała tych.
Beep, beep, beep. All through the town. The baby on the bus goes wah, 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 wah.
Ła.
The people, the, the baby on the bus, bo zapomniałam o people.
O, pomyliła. Ale to ściwo.
Kocham cię.
Ho, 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 ho. Teraz tak się najadłem, że mi się na ten basen nie chce jechać. Ja będę sobie, o, wezmę sobie tak. Rozłożę tam sobie ten taki, taki, taki materac i będę sobie leżał.
Nie, ja będę leżała, a ty będziesz.
Tak. Nie, nie, nie. Ostatnio ja byłem sam z Miunią, to teraz ty będziesz. Mija dzisiaj pierwszy raz w stroju swoim nowym. Ostatnio tylko ja z Miją pływałem, więc dzisiaj niech Werka tylko sobie popływa.
Na plecki robimy dwa kroczki. Wracamy się, nagrywamy. Dwa kroczki, wracamy się w pion.
A ja dzisiaj sobie sam popływam.
Rączki w buzi proszę. Płyniemy, płyniemy. Uwaga. Raz, dwa, trzy.
<laughs>
Dwie buźką. Cześć, cześć mamo. Cześć, cześć tato. Dopływaj.
Nurek!
Machaj, machaj, machaj nogami. Patrzcie, jak nogami macha. Zobacz, nogi.
No, widzę właśnie.
Wow, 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 wow.
No, będziesz pływaczka.
Dobra, okej. I teraz z mamą. Pierwszy basen, nie nurkujemy, ale zobaczcie, ja zrobiłem nurka na lewy policzek, to mama zrobi nurka potem na prawy policzek, okej?
Ojeju. Czyli? Czyli na ten.
Mhm. Płyniemy, płyniemy. Obrót, dotykamy się policzkiem uszką do wody. Mama już z nurkiem zrobiła.
Mama już z nurkiem zrobiła, miał być bez nurka teraz.
Ale brawo, brawo. Buziaczka, buziaczka. To, dru to drugi raz nie nurkujemy, tak? Teraz idziemy na spokojnie.
Przepraszam.
Plecki, plecki, tylko policzek teraz.
Mama nie ogarnęła.
Ale ciocia
Nie, wszystko w porządku.
Ale wszystko dobrze, no.
ogarnęła.
Oczywiście dobrze.
Straszna pogoda dzisiaj, ale fajnie, bo mi się podobało dzisiaj, ale fajne dzisiaj robiła ten, wywijaski.
Ona jest ten, z tygodnia na tydzień bardziej taka jakby świadoma i aktywna tego, co robi na tym basenie.
No, no, no.
Dzisiaj jak się przytrzymała tej e, poręczy, <laughs> nie chciała puścić. Jaka silna.
Silna dziewczynka. Widać, że to jest e, no coś fajnego dla takiego bobaska. I tak jak Werka powtarza, za każdym razem mówi, to są najlepiej zainwestowane pieniądze. Nie?
Bez dwóch zdań.
Bez dwóch zdań. Tak mnie ten basen zmęczył, <laughs> że aż musiałem się kimnąć. Mama zawsze mówi, jak byłem mały, że woda wyciąga. Nie? Werka, jak widać, o, tutaj ładnie robi, znaczy się <laughs> robi, pakuje prezenty.
Kto tam jest? O, Bruno, czyli mój chrześniak. Gabryś. Mia. Ej, jaki duży prezent będziesz miała. Jaki duży prezent. E, <laughs> już się cieszysz, tak? Taki duży będziesz miała prezencik. Tutaj jest... Aha, też Mia! Drugi prezencik, no to ty widzisz, ty już dwa prezenciki masz. Mama, co to? Co to?
No co?
Tutaj Małgosia, czyli moja mama. Ale Micia dwa prezenty, ale coś mi się wydaje, że w tym roku możesz dostać najwięcej prezentów ze wszystkich, Mijunia. Co myślisz? Bo jesteś świeżym y, nabytkiem rodziny. Angie, czyli teściowiks. A tam?
Dla ciebie.
Dla mnie. Taki kartonik. No, nie wiem, co tam może być. Kompletnie się nie spodziewam. Naprawdę, nie spodziewam się kompletnie. E, ja prezent dla Werki mam, muszę zapakować, ale zapakuję go jutro. Jak Werka nie będzie widziała. I jak Werka będzie u swojej mamy, to wtedy będę mógł zapakować. Oczywiście, no na pewno nie uda mi się tak ładnie zapakować, bo ja nie jestem dobry w pakowanie. Ale... Ale zapakuję jakoś. Yy, tak jak będę potrafił. Nie, Mimi? Tak słuchasz taty, nie? Co on gada. Zresztą Werka tak pakuje te prezenty, że później <laughs> szkoda je rozpakować, bo są tak ładnie zapakowane. Nie? No. Tak. Mama ładnie pakuje, nie? Najlepsze jest to, że ty już miałaś tyle prezentów dostać mała, a mama wszystko już rozpakowała i ci dała wcześniej. Czaisz?
Nie, bo te, które są tu zapakowane, są yy, takie, które są nieotworzone i Mijunia nie wie.
No tak, no te właśnie, ale już miałem mieć kilka prezentów, które zostały otwarte i już i wręczone, nie?
No, na przykład to jest jeden z nich.
To jest jeden z nich, taka mata. Ej, coś jeszcze wczoraj kupiłaś, coś przyszło, co ja chciałem pokazać, ale nie pamiętam co.
No to właśnie.
To, ale coś jeszcze było. Coś jeszcze było?
Nie, no to...
Nie? To tylko przyszło. I sobie tutaj cały czas obserwujesz mamusię. Grzecznie. <laughs> Um. Um. I gadasz do mamci. A Micie jaki da prezencik? Ty jesteś prezencikiem, nie? Ty jesteś prezencikiem naszym. Mm. <laughs> Jedziemy dzisiaj do rodzinki już na święta, ale przecież nie można pojechać.
Ale...
Co to się stało? Pokaż.
A, paznokieć mi się jeden złamał.
<laughs> Ej, a mi skórki zaczęły odrastać.
No bo skórki odrastają.
No bo skórki odrastają.
No wiem, ale tak bardzo szybko, że już tak ten.
No tak, no to...
Micia, o, Micia na swojej macie, tak?
Także, także nie próżnujesz, mała, nie? Możesz sobie tutaj też ćwiczyć. Jeszcze będziemy musieli wrócić do domu się spakować. Także będzie wielkie pakowanie. Cały dobytek muszę swój spakować jak zawsze na taki wyjazd. Nie, Mimi?
I to tak
I będziemy jechać. Tak, Mimi? Pojedziesz do babci i dziadka i babci? Tak? Jedziemy dzisiaj. Teraz dotarło do mnie, bo tak sobie stoję tutaj, o, sobie zrobiłem herbatkę, tutaj jeszcze czekoladę sobie zrobiłem i tak sobie stoję i mówię, mm, jeden palec to zajmie ci w sumie chwilę, nie? I tak na mnie patrzą, się śmieją i widzę z daleka, że ona leci i wszystkie palce jej teraz skrobie.
No tak, no bo jeden sobie złamałam, ale to też dlatego, że ja ogólnie mam słabą płytkę i stwierdziłyśmy, yy, że wzmocnimy najpierw te paznokietki.
Mhm. A ty mi cały czas mówiłaś, że tylko jeden paznokieć będziesz robiła.
No bo tylko jeden mi się złamał.
Także zostałem oszukany. Czuję się zrobiony w bambuko.
Ja się nie oszukiwałam.
Mm-mm. Gorące.
Co to jest?
Spróbuj.
Jest ta czekolada?
To jest ta czekolada, ale powiem ci, że za bardzo rozwodniona. Tak jakby się dało mniej.
Może za dużo wody dałeś.
No nie, no dałem na tą piątkę.
Nie jest taka zła, sobie do kawy doleję.
<laughs>
Będę, będę, będę miała, to jest y, karmelowa latte, karmelowo-czekolado, nie, karmelowo, Milky Wayowa latte.
Mhm.
<laughs>
Kochanie, a czy ja ci już dzisiaj mówiłem, że się bardzo ładnie ubrałaś? Ja nie wiem dlaczego, ale podoba mi się twoja dzisiejsza stylówka, bo masz te białe skarpetki i to z daleka tak fajnie wygląda. I te nóżki sexy. Wyszczuplały ci.
Max, nie mów tak.
Co, Max? Nie mów tak, a czemu?
Wstyd.
Zawstydzam. Zawstydzam moją żonę, bo mówię jej, że jest piękna. Mm. Ładnie bardzo wygląda, ślicznie dzisiaj. Halo, obróć się.
No bo ja nie...
Co?
No nie wiem, no po prostu nie lubię jak tak... Znaczy nie, że nie lubię, ale mnie to krępuje jak tak publicznie.
Tak?
No dobrze wiesz.
Hmm. Moja żonka jest piękna. O, tak jak moja córeczka. Króliczku.
Mimiś. Mimiś.
Obróć do mamuni. Hmm.
Króliczek. Tak, jesteś króliczek taki słodki.
Hmm. Jedziemy do babciów i dziadka. Do babciów.
Piętro.
Słodziaku.
Do babci.
No wiem, że do babci się mówi. Cały dobytek spakowany. I ja się nie śmieję. Ja mówię poważnie, że cały dobytek spakowany, nie Werka? Cały dobytek spakowany.
No nie cały, no przestań.
No ej.
Dobytek cały.
Dwa apa... Nie. Jeden aparat, ten, którym nagrywam.
W sumie inaczej. Najwa-
Kamerka jedna, ta sportowa. Ta druga kamerka, ej, no.
Laptop, iPad, pipi, no cały dobytek spakowany i najważniejszy, dziecko.
Bo dzidziuś się denerwować zaczyna.
<laughs> W domu został tylko w sumie telewizor.
Najważniejszy.
<laughs> Można powiedzieć.
Którego nie używamy.
Którego nawet nie używam jakoś, nie? Chyba nie, jak czasami gram sobie na, na Xboxiku Werka, to używam.
Myślałam, że się nie wygrzebiemy, ale udało się. I jedziemy do babci, tak? Tak? Planowaliśmy wyjechać piętnasta, szesnasta, jest osiemnasta, ale, ale to nic. Ważne, że, ważne, że wyjechaliśmy. E, teraz Max nas zawiezie prosto do mojej mamy. E, pójdziemy z Micią e, odwiedzić e, moją babcię, czyli Miuni prababcię. Zostaniemy na noc u mamy i e, no i jutro Max po nas przyjedzie i pojedziemy do drugich dziadków, do Margonina. Tak, Mimiś? No tak. Ach, i będzie twoja pierwsza gwiazdka. A? <laughs> Ojeju! Mam wrażenie, że czegoś nie wzięłam. I już wiem, czego nie wzięłam, ale już nie będę Maxowi mówiła, żeby się wracać. No teraz poszedł do apteki po leki i sól fizjologiczną dla małej. Mama ci nie wzięła opaski, żebyś miała ładną opaskę na Wigilię, ale to nic. Może i nawet lepiej, żeby ci było wygodniej, nie? <laughs> Ona się uśmiecha. O, idzie. O kurde. Serio? Co to jest?
No sól fizjologiczna, całe opakowanie chciałaś.
Ale... Aha. Ale ja <laughs> myślałam, że to będzie... Ile to kosztowało?
Siedem dych.
A!
No i tak to używasz ciągle.
<laughs> Ile tu... No ta, ile jest w środku?
Nie wiem.
sto dwadzieścia ampułek.
Sto.
Bo ja zawsze jak kupowałam, to tam było maksymalnie, nie wiem, z pięćdziesiąt ampułek, ale to dobrze, dobrze, dobrze. No jak ja się podnoszę, ojejku! Jesteśmy u prababci, tak? Jesteś u prababci? Tak? No. Prababcia y, to jest prawdziwy zmarzluch, więc jak widzi, jak <laughs> leżę na podłodze, to jest po prostu przerażona, prawda? A mamie jest po prostu ciepło. Nie wspomnę już o tym, że Micia ma gołe stópki, ale jej też jest ciepło. Dzień dobry! Tak! O tak, patrz, Micia, Mimiś. Mua. Myślemy całuski? Mua. My już wróciłyśmy od prababci, teraz jesteśmy u babci po kąpieli i będziemy się szykowały do spania. Tak? Mamy taką książeczkę.
I będziemy czytać. Zobacz, Mimiś. Pięć nocy do gwiazdki. No u nas zostały w sumie dwie noce do gwiazdki. Hmm. Pięć nocy i już gwiazdka święta, święta o krok. Przyjdzie do mnie wnet Mikołaj, czekam cały długi rok. Przyjdzie pierwszy raz do Mijuni, tak? Och, pięć nocy i już gwiazdka. Czy wytrzymać to się da? Bardzo dobrze się uczyłem i karmiłem dzielnie psa. Teraz w nocy liczyć owce, dzielnie pies pomaga mi, lecz ja wciąż nie mogę zasnąć, choć mój pies już prawie śpi. Tak? Ach, jest chłopczyk w łóżeczku. Już jest taki podekscyt- jest taki podekscytowany, że niedługo przyjdzie do niego Mikołaj, że nie może spać. Widzisz? I z pieskiem liczy owce. Nie wiem, czy już mówiłam w którymś z vlogów, w którym kupiliśmy Mici tą książeczkę e, jako na, gwiazd- na gwiazdkę, na e, Mikołaja, ale bardzo podoba mi się grafika. Te kolory są bardzo żywe. Strasznie mi się podoba, naprawdę powiem Wam, że jeżeli chodzi o grafikę, to wyjątkowo, wyjątkowo mi się podoba, bo po prostu mm, no, te kolory są piękne, takie żywe, zresztą zobaczcie sami. Kamera tego nawet nie oddaje, ale są przepiękne. Tak, śpi chłopczyk. Mimiś. Tak, zobacz, co tu dalej. Zobacz. Słoneczko, zobacz. Trzy. Och, trzy noce i już gwiazdka. Wreszcie, wreszcie pada śnieg, który coraz grubszą warstwą kryje parapetu brzeg. Szczerze mam nadzieję, że Micia w swoim życiu, długie życie przed nią, ale mam nadzieję, że zazna świąt takich pięknych, białych, bo póki co, jak sobie pomyślę, to nie pamiętam, kiedy ostatnio widziałam śnieg w święta, chociaż, yy, chociaż dzisiaj z rana faktycznie śnieg padał, więc byłam mile zas- miło zaskoczona, ale no popadał, popadał, e, zrobiło się biało i tak jak się szybko jak się zrobiło biało, tak szybko wszystko się roztopiło, więc e, mam nadzieję, że Micia będzie miała mm, taką możliwość, żeby spędzić e, takie prawdziwe, wiecie, białe święta, e, ulepić bałwana, pójść na sanki. Oczywiście mam nadzieję, że zazna tego w Polsce, bo wiadomo, możemy zawsze sobie pojechać e, do innego kraju na święta albo chociażby w góry, ale tutaj bardziej mi chodzi właśnie o takie święta spędzone w domu.